Witam Cię serdecznie. W tym nagraniu wideo pokażę Ci, w jaki sposób szybko i sprawnie zarejestrować się do I C Markets Global i cieszyć się z dźwigni jeden do pięciuset. Pamiętaj, że kiedy wklejasz mój link referencyjny albo link referencyjny od osoby, która poleciła Ci I C Markets, pamiętaj, żeby tutaj był napis Global. To jest bardzo ważne. Kiedy dokonasz tej czynności, to wtedy klikasz tutaj Confirm, czyli że wyrażasz zgodę na to, żeby, e, po prostu zarejestrować się do I C Market Global. Klikamy Confirm, klikasz teraz Start Trading. Teraz co tutaj jest ważne, żebyś w momencie, kiedy wpisujesz sobie, e, adres zamieszkania, to żeby to był adres zamieszkania, który jesteś w stanie udowodnić. Czyli masz tam na przykład statement z banku, gdzie masz swoje imię, nazwisko i adres, mm, bądź też rachunek za prąd, za gaz. Ok? Czyli wybieramy państwo, w którym mieszkasz, załóżmy, że jest to Polska. Pamiętaj, żeby kliknąć tutaj w tą lupkę. I teraz pamiętaj, to jest bardzo ważny ruch, jeżeli korzystasz z algorytmów WiseTool, musisz wybrać sobie MetaTrader cztery, Raw Spread i Euro. Klikasz Next. W tym miejscu wypełniasz zgodnie z własnym sumieniem ankietę finansową. Tutaj na przykład panieńskie nazwisko mamy. Klikamy. I mamy otwarte konto. Teraz na to konto e-mail, który podałeś, przyjdą dane dotyczące mm, loginu i hasła do tego konta w I C Market. I tu masz właśnie dokumenty do wysłania I D, czyli dowód osobisty i potwierdzenie zamieszkania. To jest bardzo ważne, żeby to od razu w tym kroku zrobić. Czyli klikasz sobie tutaj, e, szukasz, klikając tutaj od razu będziesz miał mm, na przykład na pulpicie zdjęcie z dowodu osobistego, wybierasz i masz załatwione i dokładnie tak samo później robisz, jeżeli chodzi o mm, udowodnienie swojego miejsca zamieszkania. Tak samo, e, otwierasz, dajesz upload, czyli załaduj i masz to załatwione. I teraz w momencie, kiedy chcesz opłacić, a nie ma jeszcze weryfikacji, klikasz na depozyt I tu masz różne formy, e, różne formy wpłaty. Wybieramy kartę. Tu masz z automatu to tymczasowe konto, które sobie otworzyłeś, jest e, tu numer i wpisujesz na przykład tysiąc euro, e, wpisujesz e, imię, nazwisko z głównej karty, numer, proceed. Najczęściej e, instant pieniądze, czyli od razu pieniądze pojawiają się tutaj na I C Market. Dziękuję za uwagę. W razie pytań, w razie wątpliwości zadzwoń do mnie, napisz do mnie albo skontaktuj się z osobą, która dała Ci link do I C Market. Pozdrawiam serdecznie. Na razie, cześć.